Cześć, witajcie w najnowszym odcinku na kanale. Dzisiaj zapraszam Was na detale pielęgnacji. Jest to seria, w której pokazuję Wam takie moje subiektywne rankingi produktów ekologicznych, produktów zero waste, które używam od dłuższego czasu i które polecam bądź są dla mnie bublami. Pod jednym z moich filmów, nie wiem, czy to w ogóle nie były pierwsze detale pielęgnacji, ale mogę się mylić, ktoś poprosił mnie o recenzję kosmetyków, balsamów i musów do ciała. Ja od dawna chciałam zrobić też o tym film, ale jednak research do tego musiał trwać dłużej. Tak czy siak zebrałam moje kilkuletnie doświadczenie, jeśli chodzi o kosmetyki, balsamy zero waste do ciała i zebrałam je właśnie w tym filmie. Myślę, że możecie zastanawiać się, czy balsam w kostce będzie dobrze się rozprowadzał, czy na przykład lepiej kupić sobie jakieś masełko w słoiczku, a może w ogóle zwykłe masło nieprzetworzone bądź olej kokosowy. Odpowiem dziś oczywiście subiektywnie na te pytania i zapraszam Was na odcinek. Na wstępie powiem Wam, że moja skóra jest bardzo sucha i szczególne problemy mam na nogach zimą, kiedy jest zimno, a ja mam tak zwaną taką zimową pokrzywkę. Generalnie nigdy nie było stwierdzone u mnie żadne atopowe zapalenie skóry, aczkolwiek bywa w mojej rodzinie. W mojej rodzinie również bywają alergie skórne, co też nigdy nie było mi stwierdzone, ale do takich lekarzy chodziłam, jak byłam mała, może powinnam po prostu znowu się przejść. O kosmetykach nie będę Wam mówiła po kolei od najgorszych do najlepszych, tylko będzie to pewnie takie mieszane. Ale może zacznijmy sobie od prostych składów i wszystkie masła, które kupujecie w formie takiej naturalnej, czyli masła shea, masło kakaowe, z awokado, w takiej, wiecie, formie bez żadnych konserwantów, po prostu zwykłe masło. One zwykle mają też postać bardziej stałą bądź taką, powiedzmy, balsamową. Jest to bardzo popularny sposób zero waste właśnie na kosmetyki do pielęgnacji całego ciała, ale u mnie się zupełnie nie sprawdziło. Próbowałam z masłem shea, próbowałam naprawdę dosyć długo i zimą, i latem. I latem jeszcze, powiedzmy, było całkiem ok, ale też moja skóra latem jest mniej wymagająca. Z kolei zimą masło shea zdaje mi się, że jeszcze bardziej mi podrażniało skórę. Teraz mam masło z awokado i masło kakaowe i również w tej formie nie, bez żadnego dodatku. Ich nie używam, bo po prostu po iluś tam masłach, które próbowałam używać, wiem, że ta forma totalnie odpada, jeśli chodzi o moje potrzeby skóry. Z drugiej strony jednak w ostatnim filmie pokazywałam Wam, jak robiłam własną kostkę, balsam w kostce.
To jest w ogóle <laughs> balsam w pojemniku takim plastikowym, bo nie miałam więcej takich, wiecie, specjalnych do mydeł, powiedzmy, do wylewania form. Zobaczcie filmik i dowiecie się, o co chodzi. Tak czy inaczej właśnie tutaj zostawiłam sobie taką, powiedzmy, próbną wersję testową. I jeśli chodzi o ten balsam, to jest to właśnie połączenie masła kakaowego, wosku pszczelego, jest dodana również witamina C i teraz, w tym okresie zimowym, przez ostatni tydzień, bo jest to w ogóle produkt, który używałam najmniej, nie sprawdził mi się jakoś fenomenalnie, ale też nie był jakiś zły. To znaczy, zdaje mi się, że jednak połączenie tych kilku różnych składników i dodatek tej witaminy E lepiej działa na skórę, ale to tylko dowodzi tego, że samo jedno pojedyncze masło no po prostu mi się nie sprawdziło nigdy. Niektórych kosmetyków nie mam, ponieważ będę Wam tu opowiadać o kosmetykach, które używałam przez ostatnie, no nie wiem, 3 lata i nie mam na przykład opakowania po miodowej mydlarni, a może mam, bo był to taki zwykły słoiczek, który pewnie teraz do czegoś wykorzystuję, ale po prostu nie znajdę go tak na szybko. Ja miałam masło do ciała i twarzy, ukojenie, używałam go tylko do ciała, nie do twarzy, bo moja buzia jest jeszcze bardziej podatna na różne substancje, które na nią nakładam, więc tutaj tym bardziej się wstrzymuję. Jeśli produkt jest i do ciała, i do twarzy, to u mnie zwykle nie jest. Wracając do miodowej mydlarni, niestety to był produkt, który w ogóle mi się nie sprawdził. Powiedzmy, że to był naprawdę jeden z najgorszych moich wyborów. Bardzo mocno, intensywnie pachniał, mimo że zdaje mi się, że nie ma żadnych takich, wiecie, perfumowanych dodatków, tylko rzeczywiście te składniki, które są w nim zawarte, dają ten zapach. W konsystencji było to coś pomiędzy masełkiem a olejem i zostawiał taką tłustą powłokę na skórze. No i rzeczywiście ten balsam nie dość, że wchłaniał mi się naprawdę bardzo długo. Nie wiem, czy kiedykolwiek wchłonął mi się tak całkowicie do końca, czy po prostu ja go gdzieś tam niechcący starłam. I właśnie tamten balsam pamiętam, że używałam zimą, no i niestety tłusta powłoka tylko podrażniała mi bardziej moją bardzo wysuszoną, aż taką, wiecie, trochę strupowatą skórę. Więc zupełnie do niego nie wrócę, dałabym mu, nie wiem, tak 2 na 5, jakbym miała oceniać. No, ja nie polecam. Coś, co miałam i było bardzo podobnej konsystencji, to mus do ciała, puszysty mus do ciała od 4 szpaków, cynamon z wanilią. Zdaje mi się, że ta puszka jeszcze minimalnie pachnie właśnie tym cynamonem, ale może też jakimiś szamponami, bo teraz w tej puszce przewożę sobie szampony do włosów. Konsystencja tego musu i tego z miodowej mydlarni była bardzo podobna, choć ten zdecydowanie szybciej się wchłaniał, powiedzmy to były jakieś 20 minut. Musiałam czasami uważać, żeby za szybko się nie ubrać po prostu już tak, wiecie, do wyjścia. No i uważać na to, żeby pies mi nie zlizał tego balsamu, tego musu, bo próbował nieraz. I generalnie na zimę znowu nie była to najlepsza dla mnie opcja, ale na lato mi się sprawdził i był taki ok. Więc dałabym mu takie 3,5 na 5. To nie jest najcudowniejszy produkt. Uważam, że Właśnie to wchłanianie to jest jego duży minus, ale no nie zrobił mi krzywdy i jakby nie piekły mnie po nim nogi, nie piekła mnie po nim skóra, więc całkiem okej. Wróćmy z powrotem do kostek i mam tu kostkę z kawą. Jest to balsam w kostce z tinktury, który dostałam już dosyć dawno, bo zdaje mi się, że z pół roku temu. Pachnie bardzo kawowo i ja uwielbiam ten zapach. I powiem Wam, pewnie myślicie, że to jest wielka kostka, ale to jest tak z połowa tej kostki, która była. Ona naprawdę wypełniała całą tą puszkę, więc jakby zobaczcie, o, ile zużyłam, teraz mniej więcej widać. Jest to bardzo wydajny produkt i po pierwsze, jeżeli obawiacie się, że balsamy w kostce będą się Wam źle rozprowadzać, to te, które ja używałam, rozprowadzają się całkiem nieźle. Jeśli chodzi o tą konkretną kostkę, to myślę, że po takim przetarciu skóry, o widzicie, ja <laughs> złapałam ją trochę w dłonie i już mam lekką powłokę, ale nie jest to taka powłoka bardzo tłusta i ona dosyć szybko się wchłania. Zostawia może taki minimalny filtr na skórze, ale nie jest to coś, nie wiem, niewygodnego w użyciu. No i jeśli chodzi o takie właśnie użytkowanie na co dzień, to ją lubiłam i lubię dalej i zimą, i latem, sprawdza mi się ok. Nie nawilża niesamowicie mojej skóry, ale właśnie również nie robi mi krzywdy, a wręcz powiedziałabym, że masowanie się taką kostką właśnie tutaj z ziarenkami kawy jest dość przyjemne, jeżeli na przykład macie trochę swędzącą skórę. Więc tutaj znowu mamy masło shea, masło kakaowe w składzie, więc jakby tak naprawdę to masło shea w ogóle się wszędzie tak naprawdę powtarza, ale w formie niezmienionej, bez żadnych dodatków mi się nie sprawdzało. A ta kostka jest naprawdę fajna i uważam, że to takie u mnie jest 4 na 5. Bardzo fajny produkt, myślę, że jak go zużyję, to jeszcze do niego wrócę. No i jest w puszce. Na wstępie do kolejnego produktu powiem Wam, co mi się najbardziej sprawdzało do skóry i co tak jakby jest dla mnie idealnym produktem. A jest to dermokosmetyk Cetaphil i rzeczywiście nie sposób, ciężko jest mi znaleźć coś, co będzie jego równoważnikiem, coś, co całkowicie jakby będzie miało jego formę i jego działanie dla mojej skóry. Ale staram się, bo jednak jest to kosmetyk w plastiku, no i nie chcę używać kosmetyków w plastiku. Ale jakiś czas temu zamówiłam Si Si Bee, balsam nawilżający do ciała. Nie wiem, mam nadzieję, że dobrze przeczytałam firmę. I jest to rzeczywiście bardzo, bardzo ciekawy produkt, który powiedzmy jest troszkę niżej niż ten Cetaphil, ale jednak. Wszystko, co Wam wcześniej pokazywałam przed tym produktem, miało tak powiedzmy bardziej naturalny skład, to znaczy jednak mieliście masła, oleje, jakieś wyciągi roślinne. Tutaj już mamy troszkę takich składników Chemicznych nie, bo tak naprawdę wszystko jest chemią, ale powiedzmy takich bardziej kosmetycznych, bardziej aptecznych. Skład nie jest prosty w porównaniu do tych poprzednich kosmetyków, bo tam rzeczywiście potrafiliśmy zamknąć się w kilku składnikach. Tutaj jest już dłuższy <laughs> skład na opakowaniu i to zajmuje rzeczywiście dość dużo miejsca. Ale to, co tutaj mi się podobało, to to, że na samym początku składu jest woda i tego nie ma przy innych balsamach, które pokazywałam. Tam zawsze jest jakieś masło, olej na początku składu i prawdopodobnie, a raczej na pewno, między innymi dlatego one rzeczywiście dłużej się wchłaniają. Tutaj produkt wchłania się bardzo szybko. Mamy też trochę emolientów, olej ze słodkich migdałów, więc jest tutaj trochę takich składników odroślinnych i takich powiedzmy bardziej naturalnych, ale są też takie bardziej przetworzone. O, to chyba jest najlepsze słowo, żeby ująć i jakby opisać ten produkt. Jeśli chodzi o konsystencję, to jest to taki, wiecie, typowy balsam, typowy krem. Wchłania się naprawdę szybko w porównaniu do wszystkich innych kosmetyków, ale też to nie jest tak, że posmarujecie się i od razu jakby nie macie żadnej powłoki. Ja bym powiedziała, że to jest tak ze 3 minutki, zanim on się wchłonie, ale nie pozostawia jakiejś tam tłustej warstwy, no i generalnie jest bardzo przyjemny w użytkowaniu. Jest to powiedzmy taki naturalny, trochę ala apteczny produkt, mi się tak bardzo kojarzy, <laughs> szczególnie przez opakowanie, ale również przez jakby właściwości, które ma i przez sam skład, bo skład jest może nie zbliżony, ale taki trochę adekwatny do tego, co właśnie jest w tym Cetaphilu, który jest produktem takim dermatologicznym bardziej. Na pewno jeszcze wrócę do tego produktu i myślę, że zrobię to nie raz, no chyba że po drodze <laughs> znajdę jeszcze coś lepszego. Dla mnie to jest takie 4,5 na 5 spokojnie. No i jest w słoiczku. Na sam koniec zostawiłam temat sztyftów do całego ciała. I tutaj mam sztyft z Ala. Jest to produkt, który dostałam jakiś czas temu w przesyłce. Pachnie bardzo, oj, kamforowo bym powiedziała, ale ja bardzo lubię takie zapachy, naprawdę. A, jeszcze tutaj, jeśli chodzi o ten balsam z Si Si Bee, to on nie pachnie prawie wcale. No, tak kremowo bardzo. I jeśli chodzi o ten produkt, to przez to, że on jest w dosyć małym opakowaniu, to nie używam go do całego ciała, a bardziej tutaj na dłonie, na spierzchnięte usta, tak bardziej tutaj powiedzmy dookoła. I powiem Wam, że naprawdę mi się sprawdza. Jest to znowu forma, jak widzicie, takiego balsamu powiedzmy w kostce, ale jednak jest bardziej oleisty. Zdecydowanie lepiej się rozprowadza niż wszystkie inne balsamy w kostce, które próbowałam, które używałam.
No i rzeczywiście jak miałam na przykład przesuszone palce, to bardzo fajnie mi tam łagodził tą skórę i było naprawdę ok, ale on się troszkę dłużej wchłania. To znaczy, jeżeli chcecie nim tylko posmarować sobie dłonie i tak jakby od razu coś robić, to to nie wychodzi, będziecie mieć jednak na przykład, nie wiem, tłusty telefon. Trzeba chwilkę odczekać, aż się wchłonie właśnie ten stick dobrze na Waszej skórze. Ale czy polecam? Myślę, że tak. Jeszcze będę testować. Jest to w ogóle produkt, który używam najkrócej, więc też nie chcę o nim najwięcej mówić jeszcze. Myślę, że w jakimś denku możecie go... <laughs> Myślę, że w jakimś denku jeszcze go zobaczycie. Używałam również kiedyś jeszcze oleju kokosowego, bo to też jest taki, powiedzmy, zero waste sposób na balsamy naturalne, ale u mnie to też się nie sprawdziło. Podrażnił mi skórę i po prostu nie. I takim oto sposobem doszliśmy do końca. Pamiętajcie, że wszystkie produkty, które pokazuję Wam w denkach, czy to w detalach pielęgnacji, czy w ogóle w jakichkolwiek pielęgnacyjnych filmach, to są produkty, które mi się sprawdziły bądź mi się nie sprawdziły, ale to nie znaczy, że będą złe bądź dobre dla Was. Zdaje mi się, że mogę być jedynie takim wyznacznikiem uczulającym, bo mnie dosyć dużo rzeczy uczula, bądź właśnie jeśli chodzi o nawilżenie nóg, bo to jest skóra u mnie najbardziej wymagająca i jeśli mi się coś sprawdziło, to tak powiedzmy w 80% zdaje mi się, że Wam również może się sprawdzić. Dajcie mi znać, co jeszcze chcecie zobaczyć w detalach pielęgnacji. Ja lubię tą serię, naprawdę, bo to jest taka seria, w której przypominam sobie produkty, które używałam z danej półki, z danych rodzajów produktów i rzeczywiście mogę wybrać takich swoich ulubieńców bądź jakieś buble i żeby nie popełnić znowu tego samego błędu, na przykład kupując je. Tak więc u mnie to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, to możecie zostawić mi lajka, możecie napisać komentarz na dole, możecie mi powiedzieć, czy w ogóle jakiś z produktów, których ja nie polubiłam, Wy na przykład jesteście z niego zadowoleni, czy może używaliście tego produktu Si Si Bee i u Was się totalnie nie sprawdził. Jestem ciekawa, czy się pokrywamy, że tak powiem, potrzebami, czy może nie do końca. No i zachęcam Was w ogóle do tworzenia mimo wszystko własnych kosmetyków, bo tak jak mówiłam, ja zrobiłam własny balsam, który może nie jest idealny, nie jest mega na zimę, ale myślę, że na ten taki okres przejściowy mi się bardzo fajnie sprawdzi. To by było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Na razie. Pa!